Witam, witam, Stasiek Staśkowski. Dzisiaj sobie zrobimy quiz ee, najludniejsze państwa Europy w dwa tysiące setnym roku. Ale zanim to nie zosta- zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu odpowiedzi, a my lecimy. Okej, to to będzie może Rosja. Na pewno. Będą Niemcy. To będzie Francja. Francja. No. To będzie Turcja. Czy to nie, to nie wejdzie. To będzie Wielka Brytania? A Wielka Brytania taka ludna. E, Włochy? Hiszpania? Chyba? Polska? Na pewno Rumunia. Mm, Szwecja? Tak. Yy, Holandia? Austria? Okej. Czechy myślę. Węgry? Węgry już nie. To może Grecja? Nie. To może Białoruś? Też nie? Ukraina. Ukraina. No. Mm. Ja to się nie liczy. Tam Szwajcaria. Belgia. O, no! Jak pięknie. Świetnie, sto procent. Dzisiaj udało się zrobić sto procent, więc fajnie. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i pa pa!